Namaste, moi drodzy poszukiwacze równowagi i mistrzowie codziennego chaosu. Czy zdarzyło wam się kiedyś obudzić i pomyśleć, kim ja jestem? Dlaczego właśnie zjadam czekoladę o szóstej rano, jednocześnie płacząc nad reklamą proszku do prania? Spokojnie, to wcale nie znaczy, że zwariowaliście. To tylko zaburzenie dosz. Dziś opowiemy Wam z humorem i przymrużeniem oka, jak je rozpoznać, zanim zaczniecie podejrzewać, że macie pięć osobowości i każda ma własną dietę. Gdy twoja wata postanawia przejąć dowodzenie, dzieją się rzeczy dziwne. Jednego dnia planujesz założyć startup, napisać książkę i zrobić sto osiem powitań słońca. Drugiego dnia nie możesz znaleźć własnego telefonu, bo trzymasz go w ręce. Trzeciego dnia jesteś pewien, że nikt cię nie kocha, a przynajmniej nikt oprócz twojego kota. Objawy zaburzonej waty. Niezdolność do dokończenia czegokolwiek. Suchość w gardle, skórze i życiu towarzyskim. Lęk przed wszystkim, od rachunków po dzwoniący domofon. Pitta na wojennej ścieżce. Jeśli budzisz się i pierwsze co robisz, to szukasz kogoś, komu możesz wytknąć błędy, witaj w klubie nadaktywnej Pitty. Twój kubek stoi nie w tym miejscu, afera na pół osiedla. Ktoś śmiał powiedzieć, że w kuchni masz bałagan? Już piszesz list z zażaleniem. Termometr pokazuje dwadzieścia pięć stopni. Ty czujesz, że jesteś w piekle i wszyscy muszą wiedzieć. Objawy zaburzonej pitty. Krytykanstwo w wersji turbo. Ciągłe przegrzewanie, nie tylko emocjonalne. Perfekcjonizm tak silny, że sam siebie zaczynasz nie znosić. Kolejne to kafa w trybie kanapowym. A może ostatnio czujesz, że przyrosłeś do fotela i nawet myśl o spacerze powoduje chęć drzemki? To znak, że twoja kafa zrobiła ci z mózgu kołderkę. Po co się śpieszyć? Wszystko poczeka. Praca? Najpierw jeszcze godzinka Netflixa. Ruch? Przecież wczoraj podniosłem pilota.
Objawy zaburzonej kafy. Chroniczne lenistwo i senność. Poczucie, że wszystko jest za trudne, więc lepiej nic nie robić. Miłość do lodówki większa niż do ludzi. Teraz sytuacje, w których masz pewność, że to nie jesteś ty. Pierwsze, kiedy kłócisz się z listonoszem o godzinę doręczenia paczki. Pitta. Gdy przez pół dnia analizujesz, co chciała od ciebie kasjerka, pytając paragon? Wata. Kiedy masz plan posprzątać, ale zamiast tego jesz ciasto i oglądasz reality show o sprzątaniu? Kafa. Więc jak odzyskać siebie? Nie ma co panikować. Z doszami można się dogadać. Jeśli wata szaleje, uziem ją. Jedz ciepłe, tłuste potrawy, owiń się kocem i oddychaj głęboko. Gdy pitta ciśnie, schłódź ją. Sałatki, mięta, spokojne spacery i mniej wojen. Kafę obudź, rusz ją. Ostry smak, aktywność, więcej światła i zdecydowanie mniej kanapy. Podsumowując, kiedy następnym razem poczujesz, że jesteś postacią z telenoweli, zatrzymaj się. To nie ty. To po prostu twoje dosze urządzają sobie imprezę. Uśmiechnij się, bo w ajurwedzie każdy etap jest okazją, by poznać siebie i wrócić do równowagi. Dziękuję, że byliście ze mną w tym szalonym odcinku Ajurweda na wesoło. Pamiętajcie, zaburzenie dosz to nie koniec świata. To tylko znak, że czas zadbać o siebie z humorem i odrobiną ciepłego ghee. Namaste i do zobaczenia w kolejnej odsłonie ajurwedyjskich przygód. Bardzo dziękuję za uczestniczenie i wysłuchanie tego odcinka. Proszę, daj serduszko, zasubskrybuj naszą telewizję Iskra Życia T V i co jeszcze możesz zrobić? Możesz nam pomóc, abyśmy się mogli dalej rozwijać poprzez dobrowolne, dowolne wpłaty na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. A ja Wam dzisiaj życzę cudownego czasu, miłego wieczoru. Trzymajcie się, nie dajcie się i wszystkiego, co najlepsze Wam życzę. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Ajurwedy na wesoło.